Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Dziś zabieram Was na ulicę Szpitalną siedem, do kamienicy pod Rakiem. To tutaj popełniono straszliwą zbrodnię na bezbronnej, osiemdziesięciotrzyletniej staruszce Agnieszce Żychowicz. Wynajmowała ona pokój od rodziny Korytowskich, znanej i szanowanej w ówczesnym Krakowie. W nocy z drugiego na trzeciego października tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku stróż nocny Jakub Trela zauważył, że o północy okno Żychowiczowej było zamknięte, zaś o pierwszej trzydzieści otwarte. Około trzeciej w nocy syn Korytowskich, Mieczysław, obudził służbę, bo podejrzewał, że u kobiety są złodzieje. Wspólnie weszli do pokoju i ujrzeli Agnieszkę całą we krwi. Została zamordowana we własnym łóżku. Kobieta miała obrażenia szyi, głowy i ślady po duszeniu. Zadano jej dwa uderzenia w głowę tępym narzędziem, co doprowadziło do pęknięcia czaszki. Kto dokonał tej straszliwej zbrodni w samym centrum miasta? Jaki miał motyw? Dlaczego tak bestialsko pozbawił życia staruszkę? O tym już za chwilę. Przyjrzyjmy się najpierw miejscu, w którym dokonano zbrodni. Ulica Szpitalna, przy której mieści się kamienica, jest jedną z najstarszych w Krakowie. Znajdowała się na szlaku, który powstał jeszcze przed nadaniem lokacji. Łączył on dwa zakony, kanoników regularnych Ducha Świętego i dominikanów. Po nadaniu aktu lokacyjnego w połowie trzynastego wieku szlak biegł od Małego Rynku do konwentu dominikańskiego. Nazwa ulicy pochodzi od szpitala i przytułku, którymi w osiemnastym wieku zajmowało się Krakowskie Towarzystwo Dobroczynności. Na miejscu szpitala znajduje się obecnie Plac Świętego Ducha wraz z teatrem imienia Juliusza Słowackiego. W średniowieczu mieszkali tu kupcy handlujący miedzią, suknem oraz rakami. Kamienica, w której dokonano morderstwa, powstała na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. W dziewiętnastym wieku nadbudowano trzecie i czwarte piętro. Rak był średniowiecznym godłem tego domu i tak zostało do dzisiaj. W dziewiętnastym wieku w kamienicy mieścił się szynk, nad którym mieszkała zamordowana. Kim była denatka? Agnieszka Żychowicz z domu Grot pochodziła z Poznańskiego. Była zamożna, gdyż odziedziczyła po swoim bracie, księdzu pełniącym posługę w Bejściu, spory majątek.
Był on na tyle pokaźny, że pozwalał na zakup kamienicy. Kobieta posiadała gotówkę, jak również rosyjskie i austriackie papiery publiczne. Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego do tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku mieszkała u kupca Józefa Bartla. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku przeniosła się do Korytowskich, u których się stołowała. trzeciego października miała się przeprowadzić do Anny Węgrzeckiej. Agnieszka Żychowicz była skąpa i pobożna. Rzadko opuszczała pokój, zazwyczaj chodziła tylko na mszę, po czym pospiesznie wracała. Była zamknięta w sobie, dziwaczna i złośliwa. Nie przyjmowała u siebie gości. Miała wyprowadzić się pierwszego, ale potem zmieniła ten termin na trzeciego z powodu gęsiny. Chciała ją zjeść przed opuszczeniem mieszkania. Morderstwa dokonano w mieszkaniu Leona Korytowskiego, sędziego i hrabiego. Składało się ono z dwóch pokoi frontowych, dwóch pokoi tylnich, przedpokoju i kuchni. Mieszkanie było na pierwszym piętrze. Agnieszka zajmowała jeden z dwóch pokoi frontowych. W drugim, feralnej nocy, spał syn właścicieli, Mieczysław. Z tego powodu stał się on najważniejszym świadkiem. Mężczyzna zeznał, że przez sen słyszał dźwięk wysuwanych szuflad. Początkowo myślał, że Agnieszka szykuje się do kościoła. Zawołał do niej dzień dobry i spytał, czy jest już piąta. Kiedy nie otrzymał odpowiedzi, przestraszył się i pomyślał, że musiało się stać coś złego. Obudził służące i wspólnie weszli do pokoju. Ujrzeli powyciągane szuflady, porozrzucane suknie oraz pościel we krwi. Mieczysław obudził rodziców. Razem z ojcem ponownie udali się do pokoju denatki. Mieczysław zwrócił uwagę na to, że okno było otwarte, zaś na nim znajdowała się kołdra. Morderstwo zgłosili dopiero po tym, jak do mieszkania przybył brat Mieczysława, Ludwik. Bracia wraz ze stróżem Piotrem Kaczmarczykiem udali się do dyrekcji policji. Zgłoszenie przyjęli Jędrzej Pruski i Józef Wenisz. Mieczysław opowiadał o znalezionej na ulicy Świętego Tomasza czerwonej szmacie. Był przekonany, że zgubił ją sprawca podczas ucieczki. Niestety policji nie udało się jej odnaleźć. Sprawę prowadził komisarz Romuald Gałczyński. Zarządził on przeszukanie. O szóstej rano w kamienicy byli obecni prokurator Nalepa, sędzia śledczy Lenert, a później również lekarz policyjny doktor Paleczny oraz lekarz sądowy Blumenstock.
Na szyi denatki widoczne były ślady palców, czaszka była zbroczona krwią, a w ręku kobieta trzymała kilka włosów. Po wnikliwych oględzinach eksperci stwierdzili, że należały one do denatki. Z orzeczenia lekarskiego wynikało, że zmarła na skutek uduszenia i udaru, jakiego doznała w wyniku obrażeń czaszki. Rzeczy w pokoju Agnieszki były porozrzucane. Na komodzie stał stołek, na którym było kilka siwych włosów. Pod futrem w szafie znaleziono jedenaście obligacji po sto złotych reńskich, w łóżku w materacu dziesięć listów zastawnych polskich po siedemset pięćdziesiąt rubli, jeden list zastawny na trzy tysiące, jeden na dwieście pięćdziesiąt i dwa po sto rubli. W pokoju było też trzysta talarów pruskich. Znalezione listy zastawne porównano ze spisem, który Żychowicz zostawiła u bankiera Wolfa. Brakowało jedenastu obligacji. Początkowo morderstwo to łączono z innym, dokonanym wcześniej na Eufrozynie Ujejskiej przy ulicy Gołębiej. Wtedy sprawcy nie wykryto. Szybko jednak odrzucono taką hipotezę. Pierwszym problemem, przed jakim stanęli śledczy, było ustalenie, w jaki sposób sprawca mógł dostać się do pokoju kobiety. Mieczysław próbował przekonać policję, że morderca dostał się oknem. Nie było jednak żadnego śladu włamania. Poza tym okno znajdowało się na wysokości czterech metrów, zaś sama ulica była pilnowana, a w pobliżu znajdowała się latarnia. Wiadomo było, że kobieta nie zostawiłaby otwartego okna, bo noce były zimne. Wykluczono również, że sprawca dostał się do pokoju kominem. Przy drzwiach wejściowych wisiał dzwonek, który głośno dzwonił za każdym razem, kiedy ktoś wchodził do mieszkania. Ponadto tej nocy stróż nikomu nie otwierał bramy. Krąg podejrzanych zawężono do osób znajdujących się feralnej nocy w mieszkaniu. Byli to poza Żychowiczową Leon, Barbara i Mieczysław Korytowscy oraz dwie służące. Śledczy szybko doszli do wniosku, że sprawca mógł dotrzeć do pokoju ofiary jedynie przez pokój Mieczysława Korytowskiego. Ten jednak nikogo nie słyszał. siódmego października dokonano ponownej rewizji w domu. Wtedy też odnaleziono na piecu, w pokoju, w którym spał Mieczysław, jedenaście brakujących obligacji. Podejrzenie padło na syna właścicieli. Podczas przeszukania jego pokoju hotelowego znaleziono wytrych pozwalający na otwarcie wszystkich szuflad i kufrów w pokoju denatki. Śledczy Lenert aresztował Mieczysława.
Kim był mężczyzna? Mieczysław urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego uczęszczał do gimnazjum w Krakowie. Miał spore problemy z nauką i musiał zmienić szkołę. Przez siedem lat w gimnazjum udało mu się ukończyć zaledwie cztery klasy, a technikum porzucił po czterech latach w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku. Na tym zakończył swoją edukację. Szczycił się udziałem w powstaniu styczniowym, choć był on wątpliwy. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Mieczysław przez trzy lata przebywał u Władysława Bielskiego, właściciela dóbr w Giebułtowie, gdzie uczył się gospodarstwa. Okazało się wówczas, że dopuścił się przywłaszczenia pieniędzy. Odgrywał rolę panicza i w czasie powstania zbierał składki, które przeznaczał na własne przyjemności. W tym czasie poznał zamożną Bronisławę Koźmińską. Jednak jej ojciec, Konstanty, właściciel dóbr w Książu Małym, nie był mu przychylny. Mimo tego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Mieczysław oświadczył się swojej wybrance. Ojciec zgodził się na ślub, ale postawił warunek. Mianowicie Mieczysław miał stabilizować swoją sytuację finansową. Wkrótce kupił wieś Czechów, ale była ona obciążona długami. Problemy finansowe związane z tym zakupem sprawiły, że pilnie potrzebował pieniędzy. szesnastego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku Koźmińscy wraz z Mieczysławem udali się do Krakowa, gdzie zamieszkali w hotelu Saskim. Maria i Bronisława zajęły wspólny pokój na piętrze, zaś Konstanty i Mieczysław również wspólny na drugim piętrze. pierwszego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku Koźmińscy wyjechali do domu, zaś Mieczysław odprowadził ich do granicy. Co znamienne, w Miechowie postanowił wrócić do Krakowa, gdyż, jak mówił, ojciec obiecał mu tysiąc rubli, podobno na zakup powozu oraz zapłatę podatków. Na miejscu zajął ten sam pokój co poprzednio. W śledztwie jako powód powrotu podał chęć przemycenia szortów do królestwa. Jeszcze tego samego dnia, czyli pierwszego października, udał się na poszukiwanie kowala, który miał mu ułatwić przemyt. Wieczorem wraz z matką odwiedził Marię Morsztynową. Do domu wrócili około dwudziestej pierwszej i mężczyzna został na noc. Drugiego października obudził się o piątej rano, gdyż matka z Żychowiczową szykowały się do wyjścia. Postanowił ponownie poszukać kowala. I tym razem się nie udało, wrócił więc do hotelu Saskiego. Był u fryzjera, a potem udał się do rodziców. Część dnia spędził w towarzystwie Adolfa Aleksandrowicza. Wspólnie kupowali przybory toaletowe.
Był też w kawiarni Wielenda. Wieczorem znowu odwiedził rodziców i został na noc. W śledztwie przesłuchano sto pięćdziesiąt osób. Zgodnie z austriacką ustawą karną z tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku Mieczysławowi groziła najwyższa kara – śmierć przez powieszenie. Rozprawa budziła ogromne emocje, rozdano aż dwieście pięćdziesiąt biletów do sali Sądu Krajowego. Składowi przewodniczył Szacel, zaś sędziowie biorący udział w tym procesie to doktor Roczek, Fiałkiewicz, Jaworski i Ciechanowski. Zastępcą prokuratora był Spławiński, obrońcą zaś Machalski. W procesie brało udział dwóch biegłych, wspomniani już lekarz sądowy doktor Blamensztok i lekarz policyjny doktor Paleczny. Pierwsza rozprawa odbyła się dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku o godzinie dziewiątej trzydzieści, zaś cały proces początkowo miał trwać trzy dni. Oskarżony nie przypominał samego siebie. Szedł niepewnym krokiem, miał zamglony wzrok. Był blady. Mówił bardzo cicho, drżącym głosem. Nie był to ten sam pełen energii i siły młodzieniec. Ostatecznie rozprawa o zbrodni skrytobójstwa rozbójniczego, czyli morderstwa będącego środkiem, którego celem jest rabunek mający zaspokoić chciwość sprawcy, trwała osiem dni. W procesie zeznawała między innymi służąca Salomea. Opowiadała ona o tym, jak dzień przed morderstwem Agnieszka żaliła jej się, że w nocy ktoś chodził po jej pokoju. Spytała trzykrotnie, kto to, ale nikt nie odpowiedział. Bardzo się bała. Ta sytuacja mogła świadczyć o tym, że zabójca był u kobiety w pokoju wcześniej. Ta sama służąca zeznała, że widziała, jak Mieczysław kręcił się po jej mieszkaniu w noc poprzedzającą popełnienie zbrodni. Oskarżony uznał jej słowa za marzenia senne. Ponadto przekonywał, że gdyby chciał zabrać Agnieszce pieniądze, miał ku temu wiele okazji, nie musiał jej zabijać. Na rozprawie nie pojawili się Bronisława i Konstanty Koźmińscy. W piśmie skierowanym do sądu Konstanty jako powód nieobecności podał zły stan zdrowia. Wplątanie w całą sprawę nazwał hańbą dla swojej rodziny. Ważną kwestią, którą próbowano rozstrzygnąć, była pożyczka od Aleksandrowicza. trzydziestego września Mieczysław pożyczył od niego drobną kwotę pieniędzy, którą następnie oddał trzeciego października. Dodatkowo dał mu dwieście złotych do wymiany na ruble. Mieczysław pokrętnie tłumaczył pochodzenie tych pieniędzy. Jego wyjaśnienia nie brzmiały wiarygodnie i nie zostały potwierdzone.
Mężczyznę obciążało również to, że w salonie, w którym spał, znaleziono listy zastawne należące do staruszki. Oto, co odpowiedział na taki zarzut. O tem, że tam leżały listy zastawne, dowiedziałem się dopiero w areszcie. Morderstwo popełniono dnia trzeciego, a pieniądze znaleziono dnia siódmego. Przez ten czas Bóg wie, kto mógł je tam położyć. Wiele osób tam wchodziło i wychodziło. Z tego, że wiele osób się tam kręciło, rozmaite można wyprowadzić wnioski. Zresztą pieniądze znaleziono dopiero przy drugiej rewizji. Potem próbował przekonywać, że najpewniej sama Agnieszka zostawiła tam pieniądze. W czasie procesu ujawniono, że Mieczysław po uwięzieniu za udział w powstaniu znajomego Gostkowskiego chciał za jego uwolnienie tysiąc pięćset złotych. Gdy mężczyzna wyszedł na wolność bez pomocy Mieczysława, ten nachodził jego rodzinę. Co ciekawe, w mieszkaniu, w którym doszło do zabójstwa, zwykle przebywał pies, czujny pinczer, ale okazało się, że pierwszego października Mieczysław zabrał go do hotelu i zostawił pod pozorem pilnowania pozostawionych tam rzeczy. Świadkowie zgodnie twierdzili, że nic złego by się nie wydarzyło, gdyby pies był tej nocy w domu. Tłumaczenia dotyczące wytrycha również pozostawiały wiele do życzenia. Mieczysław przekonywał, że wytrych był mu potrzebny do kufra, do którego kiedyś zgubił klucz. Kufra jednak nie posiadał, bo go sprzedał. Dodał, że obiecał kupującemu, że dostarczy mu wytrych. Jednak handlarz zeznał, że Mieczysław zarzekał się, że klucz zgubił. Nie było mowy o wytrychu. Oskarżony konsekwentnie zaprzeczał temu, że jest winny. Mówił, trudno, żebym powiedział, jakim sposobem popełniono zbrodnię, skoro jej po prostu zaprzeczam. Na koniec Mieczysław dostał ataku podobnego do kataleptycznego. Zesztywniały mu mięśnie, dostał drgawek, zaś z ust leciała piana. Obrona domagała się uniewinnienia. szóstego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku na szesnastym posiedzeniu zapadł wyrok. Mieczysław miał wówczas dwadzieścia pięć lat. Uznano go winnym i skazano na osiemnaście lat ciężkiego więzienia. Podstawę wyroku stanowiły trzy poszlaki. Po pierwsze, obecność oskarżonego na miejscu. Po drugie, wytrych. A po trzecie, listy zastawne znalezione w pokoju, w którym spał. Obie strony złożyły odwołanie od wyroku. Rozprawa odwoławcza odbyła się szóstego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku.
Przed Wyższym Sądem Krajowym w Krakowie Mieczysław został skazany na dwadzieścia lat ciężkiego więzienia. Następnie sprawa trafiła przed Najwyższy Trybunał Sądowy w Wiedniu. Zatwierdził on dziewiątego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku wyrok drugiej instancji. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego za tak brutalne morderstwo Mieczysław nie został skazany na śmierć. Otóż, żeby można było wymierzyć mu najwyższy wymiar kary, w myśl paragrafu dwieście osiemdziesiąt cztery austriackiej ustawy o postępowaniu karnym z dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku sprawca musiał się przyznać do zbrodni i musiał być świadek. Bez tego nie można było wymierzyć kary śmierci. Czy faktycznie Mieczysław był mordercą? Wszystko na niego wskazuje. Musimy jednak pamiętać, że mężczyzna nie przyznał się do winy, a sam proces miał charakter poszlakowy. Jeśli faktycznie Mieczysław był mordercą, mógł poprosić rodziców o pożyczkę, skoro znajdował się w trudnej sytuacji finansowej. Czy naprawdę musiał zabijać bezbronną staruszkę? Jeśli to planował, to słabo się do tej zbrodni przygotował. Sprawa odbiła się szerokim echem nie tylko w Krakowie, ale w całej Galicji oraz w ościennych powiatach Królestwa Polskiego. Między innymi dlatego, że oskarżony pochodził ze znanej i szanowanej rodziny. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.